Familo. Liczy się tu i teraz. Nazywam się Marek Wapa i zechcę zaprezentować możliwości, które daje program Familo. Zechcę zaprezentować ideę, która niedawno powstała, która ma ogromną szansę rozwoju i tak jak firma wymyśliła hasło, liczy się tu i teraz. Właśnie. Albo skorzystasz z tego, albo nie. Jak pewnie wiesz, każdy z nas musi kupować. Na szczęście nie każdy z nas musi sprzedawać. Znam niewiele osób, które są dobrymi sprzedawcami, które to lubią. Natomiast znam olbrzymią ilość osób, które muszą kupować, a nawet czasami, zwłaszcza chodzi tutaj o niektóre panie, nawet to uwielbiają. Ale większość musi kupować. Wszyscy chcemy, aby nasze życie było lepsze, między innymi poprzez inteligentne zakupy, żeby każdy z nas miał więcej wolnego czasu, no i oczywiście więcej pieniędzy. Dlatego też powiem Tobie w punktach, co powoduje, że nasz pomysł, nasza idea, nasz system Familo jest tak rewolucyjny i tak inny na rynku. Albo inaczej mówiąc, jest lepszy niż... I tutaj w miejsce kropek możesz wstawić co tylko chcesz, bo jak już zdążyłem się przekonać, wiele osób porównuje nasz system z innymi systemami i aby to ułatwić, zrobię po prostu takie krótkie podsumowanie. Otóż nie ma żadnego kosztu związanego z rejestracją. Nie ma żadnego startera, nie ma żadnych pieniędzy, które musisz wnieść do firmy w momencie, gdy się rejestrujesz. Tak samo jakbyś rezygnował z systemu, nie ma żadnych opłat. Produkty, które będziesz tu kupować, są to produkty znane, rozpoznawalnych na rynku marek, znanych producentów i nie musisz ich sprzedawać.
Wystarczy, że będziesz robić to, co robisz do tej pory, tylko troszkę inaczej. Po prostu kupisz ten produkt we własnym sklepie internetowym, czyli w systemie familo. Ceny tych towarów będą atrakcyjne, nawet porównując do sklepów wielkopowierzchniowych czy hipermarketów. Będziesz ten towar otrzymywać do domu w formie bezpłatnej przesyłki, którą dostarczy Tobie kurier, oczywiście w dowolne miejsce na terenie Polski. Będziesz mieć także możliwość uzyskania upustów. Robiąc swoje zamówienie, będziesz mógł korzystać z upustów na bazie zamówień swojej grupy znajomych, czyli swojej grupy zakupowej, inaczej grupy konsumenckiej. Będziesz także mieć, jeśli tylko chcesz, możliwość uzyskania bardzo znacznych dochodów. Mamy świetny, wręcz genialny plan marketingowy, oczywiście z prostymi i jasnymi zasadami. W systemie familo mamy bardzo prosty, pięciopunktowy plan. I teraz po kolei, co trzeba zrobić, aby w naszym systemie zaistnieć? Pierwsze, co trzeba zrobić, to przyłączyć się do programu familo. Zawsze bezpłatna rejestracja. Osoba przekazuje Tobie link referencyjny, zaproszenie, z którego zarejestrujesz się na oficjalnej stronie familo. Jeśli już dołączysz, to zapoznaj się z ofertą, jakie są produkty i ceny i złóż zamówienie. Jeśli Twoje zamówienie osiągnie wartość minimum stu pięćdziesięciu złotych, wtedy otrzymasz przesyłkę prosto do domu w ciągu od dwóch do pięciu dni roboczych, a koszt kuriera zostanie opłacony przez familo. Masz także możliwość, możesz to zrobić, ale nie musisz, to jest zawsze Twój wybór, my tylko sugerujemy, co należy zrobić. Możesz o tym powiedzieć, napisać, zadzwonić do znajomych.
i pokazać im, w jaki sposób ty odnosisz korzyści i zaprosić ich na takie spotkanie informacyjne, czy to będzie spotkanie tradycyjne, czy też przez internet, czy na przykład możesz przesłać im taką prezentację, jak tutaj, ze swoim opisem i na przykład e-mailem, zamieszczając swój link referencyjny. Jeśli taka osoba się zainteresuje, to wtedy może się zarejestrować z Twojej rekomendacji. Oczywiście musisz nabywać systematycznie wiedzę. Po prostu postaraj się, aby co najmniej raz w tygodniu poszerzać swoją wiedzę z zakresu komunikowania się z innymi osobami, z zakresu marketingu, z zakresu pomocy tym osobom. Wtedy Twoja grupa zakupowa będzie wiedziała, że po prostu jesteś z nią. Będzie wiedziała, że ma Twoją pomoc i będzie po prostu coraz większa. I pamiętaj o jednym, być może najważniejszym. Twoim zadaniem nie jest sprzedawanie oferowanych przez familo produktów. No nie chodzi o to, abyś te produkty kupił od familo i gdzieś później je odsprzedawał. Nie. Nie jest taka twoja rola. Ty po prostu jedynie masz za zadanie poinformować swoich znajomych, że mogą się samodzielnie zarejestrować, za darmo się zarejestrować i mogą samodzielnie we własnym sklepie internetowym nabywać produkty, mieć coraz większe profity z tego tytułu. Za chwilę mieć produkty o pięćdziesiąt procent tańsze, a po jakimś czasie mieć je za darmo. Mieć także profity. Czyli jak widzisz, oni skorzystają, skorzystasz i ty. Wszyscy korzystają, jest to po prostu obopólna korzyść w momencie, jeśli twoi znajomi dołączą do systemu. Bo widzisz, wszystko się zaczyna tak naprawdę od ciebie. To twoja decyzja zapoczątkowuje twoją grupę konsumencką, twoich znajomych, którzy razem z tobą będą robić zakupy. To ty jesteś w tym właściwym miejscu i czasie, aby taką decyzję podjąć.
Ty jesteś po prostu w samym środku kręgu wszystkich swoich znajomych. I teraz wyobraź sobie, że naokoło ciebie jest twój pierwszy krąg. W twoim pierwszym kręgu mogą być wyłącznie trzy pozycje. To są po prostu twoi znajomi, to może być rodzina, to może być znajoma firma, to może być dowolna osoba, którą znasz. To może być także osoba, której nie znasz, a którą zarekomendowała twoja znajoma, czyli na przykład twój sponsor, czy kolejna osoba, która dołączyła troszeczkę wcześniej do systemu. I skoro ty jesteś w samym środku tego systemu, naokoło jest twój pierwszy krąg, te pierwsze trzy osoby, to zobaczmy, jak to wygląda dalej. Będąc uczestnikiem programu familo, jeśli twoja pozycja jest aktywna, oznacza to, że zrobiłeś zakupy za kwotę co najmniej sto pięćdziesiąt złotych, otrzymujesz prawo do bonusu w wysokości trzech procent wartości zakupów dokonanych w twoim pierwszym kręgu, czyli dokonanych przez twoich znajomych. Wyobraź sobie to tak, że twoi znajomi kupują te towary, które potrzebują, kupują je we własnym sklepie internetowym, a ty otrzymujesz trzy procent za każdy raz, jak oni robią te zakupy. I tak miesiąc w miesiąc. I dla przykładu, jeśli będzie to trzech znajomych, bo w pierwszym kręgu możesz mieć trzech znajomych i każdy z nich zrobi zakupy za tylko sto pięćdziesiąt złotych i pomnożymy to razy trzy procent, to jak widzisz, daje nam to kwotę trzynaście pięćdziesiąt. No i co? Zaczynasz powoli zarabiać. Zobacz, co się dzieje, jeśli twoja grupa powiększy się i w kolejnym kręgu będą nowe osoby. W twoim drugim kręgu każdy ma po trzy pozycje przypisane do tych trzech pozycji głównych w twoim pierwszym kręgu. Więc jeśli widzisz, w sumie w kręgu drugim jest już dziewięć osób. To także mogą być twoi znajomi, rodzina, przyjaciele, zaprzyjaźniona firma. Mogą to być także znajomi tych osób, które mają pozycję w twoim pierwszym kręgu. Mogą to być także znajomi osób, osoby, która, która ciebie zarekomendowała do programu familo.
I co się dzieje w takiej sytuacji? Masz zapełnione dwa kręgi i w sumie jest dwanaście osób. Jeśli jesteś uczestnikiem programu familo, jeśli Twoja pozycja jest aktywna, otrzymujesz prawo do bonusu w wysokości trzech procent wartości zakupów dokonanych z kont w Twoim pierwszym kręgu oraz dwa procent wartości zakupów z kont w kręgu drugim. W sumie z pierwszego kręgu masz trzynaście pięćdziesiąt oraz z drugiego masz dwadzieścia siedem złotych, co da w rezultacie ponad czterdzieści złotych. Po prostu zaczynają się pojawiać pieniądze. A co z kolejnymi kręgami? Kolejne kręgi rozchodzą się coraz dalej i może być ich dziewięć. Tych kręgów może być oczywiście więcej. Możesz otrzymywać premię aż z dziewięciu kręgów. Natomiast jest pewna możliwość w systemie, która pozwala poprzez tak zwane klony, aby Twoje prowizje mogły sięgnąć dalej. Praktycznie bez żadnych ograniczeń. Możesz zatem mieć grupę dowolnej wielkości. Zobaczmy, co może się zdarzyć. W pierwszej kolumnie oznaczone są kręgi, w drugiej wartość procentowa bonusu, jaki możesz otrzymać, a w trzeciej suma prowizji, jakie możesz otrzymać. Oczywiście no, przy założeniu, że wszyscy robią zakupy tylko za sto pięćdziesiąt złotych oraz że wszystkie kręgi są zapełnione. Popatrz teraz na tą tabelkę i zobacz, jakie pieniądze tutaj są z każdego kręgu. I zauważ, że z każdego następnego większego kręgu są większe pieniądze. Najpierw tą grupę budujesz w ten sposób, że zapełniasz pierwszy krąg, drugi, trzeci i tak dalej, aż do dziewiątego kręgu. I zobacz, jakie tu możesz otrzymać prowizje. Powiem także Tobie o dalszych możliwościach. O tym, że na przykład system pobiera nam opłatę administracyjną, tak zwaną opłatę marketingową w cyklach miesięcznych z wygenerowanej prowizji w wysokości do czternastu złotych.
Opłata ta jest przeznaczona na promocję, na rozwój programu familo. I tutaj uwaga, tego nie płacisz z własnej kieszeni. Jest to pobierane wyłącznie wtedy, kiedy wygenerują Ci się prowizje. Oprócz tej niewielkiej opłaty administracyjnej masz, moim zdaniem, same przywileje. Na przykład po wypełnieniu poszczególnych kręgów otrzymujesz bonusy jednorazowe. Za wypełnienie kręgu czwartego jest to pięćdziesiąt złotych, piątego sto pięćdziesiąt, szóstego czterysta pięćdziesiąt, siódmego tysiąc złotych. Za wypełnienie ósmego masz tysiąc złotych i pobyt dla czterech osób w spa. No i jak wypełni Ci się dziewiąty poziom, otrzymujesz bonus pięć tysięcy oraz wczasy zagraniczne dla czterech osób, tak zwane all inclusive. Prowizje z trzech pierwszych kręgów nie wymagają żadnych rekomendacji osobowych. Prowizje z kręgów od czwartego do dziewiątego wymagają dodatkowo osobistych rekomendacji według takiej zasady: jedna rekomendacja za każdy kolejny krąg. Otrzymanie pełnego bonusu za ostatnie trzy kręgi, czyli siedem, osiem i dziewięć, wymaga dodatkowo kwalifikacji w postaci zapełnienia wcześniejszych kręgów w całości, a także posiadania w programie familo określonej ilości pozycji klonów. Jest to oczywiście bardzo dokładnie omówione w regulaminie. Klon jest kontem dodatkowym otrzymywanym za darmo po spełnieniu odpowiednich warunków. Jednego klona otrzymujesz, jak będą zamknięte Twoje dwa kręgi, będą zapełnione. Następne dwa klony otrzymujesz, jak będą trzy, jak będą trzy kręgi zapełnione i tak dalej. W sumie możesz otrzymać za darmo, podkreślam, nawet dziewiętnaście klonów. Klon wymaga także aktywności zakupowej. Aktywność ta jest przypisywana od najmłodszego klona do najstarszego.
Klon zwielokrotnia dochody, daje prowizję z tak jakby nowej struktury. I jeszcze jeden warunek na aktywację takiego klona: masz dziewięćdziesiąt dni, czyli na umiejscowienie jego w strukturze. W dalszym ciągu wszystko w Twoich rękach. To Ty decydujesz, Ty masz prawo wyboru. Jeśli ta idea, ten program wzbudził Twoją ciekawość, to osoba, dzięki której dowiedziałeś się o tej możliwości, umożliwi Tobie zarejestrowanie w systemie. Przypominam, to nic nie kosztuje. Rejestracja nie zobowiązuje Ciebie do niczego. Nie musisz robić zakupów. Ty decydujesz, czy zakupy chcesz robić, czy nie. Po zapoznaniu się z listą towarów, po zapoznaniu się z cenami, wybierasz, czy chcesz robić takie zakupy, czy nie. W ofercie familo będą artykuły żywnościowe, tak zwana chemia gospodarcza oraz inne produkty potrzebne na co dzień w domu czy w firmie. Asortyment w familo będzie się stopniowo zwiększał. Będzie to podzielone na trzy etapy. We wrześniu dwa tysiące dwunastego będziesz mógł zakupić żywność, chemię osobistą, chemię gospodarczą oraz inne artykuły znanych i cenionych na rynku producentów i marek. Na przełomie końca tego roku i początku następnego dojdzie R T V, A G D, komputery i akcesoria, czyli produkty bardziej przemysłowe, a w etapie trzecim, jest to planowane na rok dwa tysiące trzynasty, będą produkty i usługi dla firm, w tym samochody i motocykle. Przekazałem Tobie w dużym skrócie, jak wygląda system familo, bez niepotrzebnych szczegółów technicznych, które możesz poznać w dowolnym momencie z planu marketingowego. Teraz chciałbym nasze spotkanie krótko podsumować. Nasz plan jest bardzo prosty. Przyłącz się do programu familo.
Poznaj ofertę familo i przygotuj swoje pierwsze zamówienie. Poinformuj znajomych o naszej inicjatywie i zaproś ich na spotkanie informacyjne lub prześlij im taką prezentację ze swoim linkiem referencyjnym. Ucz się. Poszerzaj swoją wiedzę na temat familo oraz z zakresu efektywnego komunikowania się z osobami, które są w Twojej grupie zakupowej. I pamiętaj, że Twoim zadaniem nie jest sprzedawanie, tylko informowanie swoich znajomych, że jest taka inicjatywa, do której Ty już przystąpiłeś. Będzie to dla Ciebie korzyść, jeśli oni także się zarejestrują. Przystąp do programu familo właśnie teraz, bo liczy się tu i teraz. Kliknij w odpowiedni link, aby się zarejestrować.